Jest to też bardzo ciekawe takie doświadczenie, ponieważ każde spotkanie przynosi inną relację i, i też okazuje się, że bardzo prędko można się zorientować, czy jakaś historia jest nam bliska, czy nie jest, więc sama zasada jest wspaniała.
Brakuje mi komedii, brakuje mi jakiegoś sci-fi, fantasy, więc bardzo serdecznie wszystkich proszę, żeby, <laughs> żebyśmy trochę szerzej i, i radośniej patrzyli na świat, więc bardzo proszę o takie projekty.
A my akurat z Łukaszem zrobiliśmy jeden wojenny film Dzik i siedzimy znów w dwóch kolejnych projektach wojennych. I szczerze mówiąc, to chcemy czegoś fajnego, luzu, jakiejś komedii, jakiegoś takiego optymizmu, nie tylko tego smutku, dramatu.